Witam serdecznie na komunikacie warzywniczym dotyczącym ochrony herbicydowej na plantacjach marchwi. Posialiśmy marchew w wielu miejscach już w Polsce, powschodziła, częściowo też siejemy, więc to jest ten moment, kulminacja, gdzie te siewy marchwi są bardzo zaawansowane. W jaki sposób walczyć z zachwaszczeniem na plantacjach marchwi? Dosyć trudne pytanie, z tego względu, że marchew jednak jest rośliną, która ma ten wolny wzrost w fazach rozwojowych tych początkowych i zanim osiągnie tą wielkość naci, aż będzie zakrywać nasze rydliny, no jest dosyć długi. I wówczas też jest dużo większa presja, jeżeli chodzi o zachwaszczenie i ze strony chwastów jednoliściennych, ale przede wszystkim ze strony chwastów dwuliściennych. Na naszych plantacjach mamy bardzo duże zachwaszczenie, e, chociażby komosą, chwastami dwuliściennymi, które macie na własnych plantacjach. W jaki sposób podejść do ochrony e, marchwi przed zachwaszczeniem? Zaraz po siewie e, polecam zrobić zabieg złożony z czterech substancji czynnych. Przede wszystkim chlomazon. Tutaj uważajcie z dawką, bo może być ta fitotoksyczność dosyć wysoka na marchwi. Oczywiście jest to przejściowe, więc te dawki dostosowujemy do gleby od zero przecinek jeden do zero przecinek dwa litra na hektar. Oprócz chlomazonu warto tutaj wspomóc się substancją czynną, jaką jest fluorochloridon, czyli w postaci produktu Racer w dawce od zero przecinek pięć do litr bądź nawet półtora litra na hektar. Do tego zachęcam tutaj też dorzucać pendimetelinę, szczególnie w plantacjach, gdzie mamy tą lepszą wilgotność redlin. Pendimetalina w dawce od litra do dwóch litrów na hektar. I do tego zabiegu można również wspomóc się aklonifenem, chociażby w postaci produktu Profi Aclo. Dawka Profi Aclo około zero przecinek pięć do zero przecinek siedem litra na hektar. Też nie przesadzajmy z tą substancją czynną. To by był zabieg doglebowy. A co w momencie, jeżeli marchew już zaczyna nam wschodzić? No tutaj niestety musimy używać dawek e, dzielonych. Niestety nie jesteśmy w stanie ochronić plantacji marchwi e, jeden czy dwa razy, e, nawet w tych dawkach większych dzielonych, z tego względu, że w Marchew w, w tych wczesnych fazach rozwojowych jest bardzo wrażliwa. Jakie substancje do zwalczania chwastów powschodowych? W tym roku oczywiście mamy jeszcze do dyspozycji metrybuzynę, do której zachęcam, bo jednak jest to substancja, która dobrze sobie radzi w wie-, w wielu warunkach, czy jest wyższa wilgotność, ale przede wszystkim wtedy, kiedy już mamy mocno przesuszone też te redliny i ta metrybuzyna będzie dobrze nam utrzymywać ten profil, ten film glebowy. I jaka dawka? No tutaj w zależności przede wszystkim od fazy rozwojowej marchwi. Ja zalecam nawet zacząć od takich malutkich dawek zero przecinek jeden do zero przecinek dwadzieścia pięć litra na hektar, więc te dwa, trzy zabiegi jak najbardziej można wykonać. Oprócz tego również mamy do dyspozycji prosulfokarb. Prosulfokarb podajemy też w dawkach dzielonych. Maksymalna dawka może wynosić od trzech do czterech litrów na hektar w zależności od gleby. Gleby lekkie będą miały trzy litry, cięższe do czterech litrów możemy maksymalnie podać tej substancji. Polecam tutaj produkt Fantasia osiemset E C, którą też możemy dawać w tych mikrodawkach. Nawet zero przecinek pięć do jednego litra w jednym zabiegu. Co ważne podczas tych zabiegów już na listkach, proszę Państwa. Ważne, aby marchew była sucha. Niech ta nać będzie sucha, bo jeżeli będziemy podawać herbicydy na uwilgotnione rośliny, możemy w, ta-, w łatwy sposób ograniczyć ich wzrost, wyhamować, a nawet ograniczyć obsadę marchwi. W przypadku chwastów jednoliściennych mamy tutaj dosyć duże pole do popisu, od wczesnych faz rozwojowych aż po, e, z fazę do ósmego liścia. Jakie substancje czynne, jakie produkty? W odchwaszczaniu marchwi w, z chwastów jednoliściennych zalecam, e, dwa produkty. E, Camwin, e, sto dwadzieścia E C oparty o substancję kletodym, e, bądź produkt Ready. Tutaj tymi substancjami oczywiście też dawki dobieracie bardziej nawet do, e, fazy rozwojowej z chwastów jednoliściennych niż do marchwi. E, jeżeli macie zachwaszczenie chociażby chwastnicą jednostronną, która potrafi naprawdę, em, bardzo mocno wejść w nasze plantacje, to tutaj te dawki od zero przecinek sześć praktycznie do, e, jednego, półtora litra. Dawki wyższe stosujemy w momencie, kiedy mamy już, e, problem z perzem właściwym na naszych plantacjach. Jeżeli macie jakieś pytania do komunikatu, do tych zaleceń, zapraszam do dyskusji, czy na kanale YouTube, czy na naszych kanałach, e, Doradca Warzywniczy Facebook. E, jesteśmy również na TikToku, więc do zobaczenia i jesteśmy w stałym kontakcie.